Siemanko, z tej strony BAMBO. Witam w moim królestwie. Czarnuchu. Dla jednych ksywa BAMBO to było, o, wiesz, jak to tak możesz do niego mówić? A dla mnie to, wiesz, była, wiesz, taka z pewnym dystansem, luźna, luźna ksywka i nawet, mówię, sprawiała mi to, wiesz, jakąś tam bekę po prostu, nie? Jakiś taki żart w formie, na początku było w formie żartów, później jak zacząłem dorastać, przyjechałem do klubu, mówię, że mam ksywkę BAMBO i ona <laughs> zasiadła tak, że wiesz, już wszyscy to poszło tak w eter, że wszyscy do mnie tak mówią, nie? Tak naprawdę ja jak się przedstawiam, to zawsze się przedstawiam BAMBO, nie? Nigdy nie podaję na początku swojego imienia, tylko zawsze jest BAMBO po prostu. Jak się cofnę do czasów ten, to ja byłem taki, wiesz, mały dzieciaczek, afro miałem takie wielkie, wiesz, i ksywa BAMBO, to od razu, wiesz, wszyscy się śmiali i ten, i było takie, wiesz, tylko to było weselne i każdy właśnie podchodził do tego tak, że wiesz, o, widać, że dzieciaczek, wiesz, młody, z dystansem, wiesz, ja, wiesz, tak bekowo typowo, nie? Ludzie, nikt mnie nie wyzywał, że o, BAMBO, BAMBO, a też z drugiej strony, jak widzi ktoś, że ty podchodzisz do tego z takim luzem, wiesz, takim dystansem, że ty sam mówisz, że ty masz ksywę BAMBO, to kto cię ma cisnąć, wiesz, o co chodzi? Są teksty takie typu, że o, ja się od razu gotuję, wiesz, i to do pewnego wieku. Teraz jak, wiesz, ludzie mnie widzą, jestem, wiesz, dobrze zbudowany i tak dalej, no to każdy się dwa razy zastanowi, zanim coś powie, wiesz, o co chodzi. A jak byłeś dzieciaczek i tak dalej, wiesz, przechodził jakiś, wiesz, pijany gościu albo cokolwiek i tam, wiesz, coś pojechał mi po rajtach, to od razu z nim jechałem, wiesz, tak naprawdę. No są pewne granice, wiesz, o co chodzi, nie? Jak ktoś się unosi z tym, że ma takie poglądy, no to dla mnie sprawa jest prosta, załatwiamy to jak facet z facetem, nie? Myślę, że dziewczyny jakoś patrzyły na to z takim plusem, nie? Że chłopak jest czarny jeszcze, wiesz, zawsze to była ta, jakby dla mnie to jest fakt, wiesz, ale dla ludzi w Polsce to, wiesz, zawsze było, że kurde, chłopaki czarne mają duży sprzęt, wiesz, o co chodzi. I zawsze to tak, wiesz, jakoś to dawało plus, nie? Moja mama pochodzi z Żagania, z Żagania, moja babcia, mój dziadek również od zawsze mieszkali w Żaganiu. Mój tato pochodzi z Afryki, z Sudanu. Przyleciał kupę lat temu, przyleciał do Polski na studia i tam się poznali z moją mamą. No i tak powstałem ja, nie? <laughs> Dzieciak, który wychowuje się bez ojca, zawsze szuka sobie, wiesz, jakby wzorców jakby w każdym innym, no. Ja szukałem tego wzorca zawsze na podwórku, stąd pewnie też taki mój charakter jest, że wiesz, tylko że ja staram się w życiu Każdy minus zamieniać na plus, dokreślam sobie tą kreseczkę jedną i zawsze każdy minus zamieniam na plus i powiem Ci, że dziś jestem, cieszę się z tego, jak jest, wiesz, że nie miałem tego taty, bo nie byłbym tym, kim jestem dzisiaj, wiesz, i to ukształtowało mój charakter, to takie trudniejsze troszeczkę życie pozwoliło mi być tym, kim jestem, czyli takim, wiesz, twardym chłopakiem, wiesz, nie załamuję się, jak się coś w życiu nie idzie, tylko dalej, wiesz, jak dzik pcham te błoto ryjem do przodu, nie, po prostu. Mama zawsze ze mną miała przeboje i nie zapomnę właśnie, jak byłem dzieciak i awantury nawet były rano, bo ja nie chciałem zakładać kalesonów do szkoły, wiesz, do przedszkola to jeszcze były czasy, wiesz, i zawsze gdzieś tam miałem tego zbója małego takiego w sobie. Pierwsza moja taka, wiesz co, bójka to no była na przerwie w szkole, pamiętam. Starliśmy się między sobą w szatni i tam, pamiętam, zaczęliśmy się trzaskać w szatni i pani od religii nas rozdzieliła, wiesz, i nie zapomnę, jak żeśmy szli całym holem, żeśmy szli, za nami cała szkoła szła i krzyczeli BAMBO, BAMBO, BAMBO. I no pamiętam, że nieźle po dupie dostaliśmy wtedy za tę bójkę w szatni, ale to były takie, wiesz, pierwsze, tylko to były takie szarpaniny gdzieś tam, wiesz, jakieś takie małe, później się gdzieś tam zaczęły jakieś solówki po lekcjach i tak dalej, nie? Zawsze się znalazła jakaś taka szuja, co wiesz, co się unosiła z tymi swoimi jakimiś tam, wiesz, rozkminkami w głowie na ten temat, że mu tam czarny nie pasował, że to i wiesz, mój brat jest taki, że wiesz, on zawsze tak na spokojnie do wszystkiego podchodził, a ja, wiesz, wiedziałem, że no nie mogę sobie pozwolić, wiesz, jakby na niektóre takie, wiesz, zachowania i musiałem, wiesz, musiałem pokazywać te zęby, żeby jak najmniej tego wszystkiego było, wiesz, i od dzieciaka, od podstawówki, wiesz, jakieś tam solówki, nie solówki, wiesz, trzeba było poczaskać, czy przegrałem, czy wygrałem, wiesz, zawsze to wiedzieli przynajmniej, że jak coś powiedzą, to przynajmniej coś odpowiem, odbeknę i nie dam sobie w kaszę dmuchać, nie? No i byłem na to nastawiony, bo to wiesz, ja wiem, że to jest w małym miasteczku pod, wiesz, pod Zieloną Górą, wiesz, wszyscy w ogóle byli w szoku, że tam w ogóle dwóch czarnych, jedynych na całe miasto w ogóle, wiesz. No i zawsze gdzieś tam na jakichś, wiesz, zabawach, nie zabawach, na imprezkach, zawsze miałem gdzieś tam jakieś spory, ale powiem Ci szczerze, jak na początku mnie to przerażało, tak później mi się to podobało <laughs> jeszcze bardziej, nie? W kosza coś tam grałem, zawsze schodziliśmy na takie boisko, wiesz, jeszcze to takie trochę starodawne, że tylko dwa kosze takie były, wiesz, ceglana podłoga, to zawsze za mało lata tam się spotykaliśmy, chodziliśmy, tam se pierwsze papieroski paliłem, wiesz. I powiem Ci, że no to akurat jeżeli chodzi o sport, to miałem już tak zakodowane jakoś w głowie, że jestem stworzony do każdego sportu, wiesz, i zawsze mi w sporcie jakoś szło i zawsze w tą stronę jakoś gdzieś tam Gdzieś tam szedłem, czy to w szkole, zawsze na jakieś zawody, chociaż nie byłem na przykład w jakąś daną dyscyplinę, nie wiadomo jaki dobry, to i tak mnie zabierali, bo wiedzieli, że chłopak wysportowany i tak dalej. Wiesz, zawsze mnie sport wtedy jarał, nie? Z tego co mi wiadomo, to żaden czarny w ogóle nic nie osiągnął w pływaniu, wiesz, nie ma na podium żadnego, w bieganiu tak, wiesz, i to bardzo wysoko i tak dalej, wiesz, gdzieś w lekkoatletyce tak samo, ale już w pływaniu, no to nie słyszałem o żadnym, nie? I tak ci powiem szczerze, mi to nie wychodzi za bardzo też to pływanie. <laughs> Jak tu przyjechałem do Zielonej Góry, nie, no to wiesz, to były takie początki, wiesz, ja tam nie wychodzę się z zamożnej rodziny jakiejś specjalnie, wiesz, że wszystko sam gdzieś tam musiałem sobie zadbać i tak dalej. Wiesz, wyjechałem tu jak miałem 17 lat, to też tak naprawdę jest taki wiek, że ciężko w ogóle złapać jakąś pracę, więc łapałem się czegokolwiek było, gdzieś tam, wiesz, chodziłem, pracowałem na przykład w Chińczyku, wiesz, pracowałem w Chińczyku za kasą. Powiem Ci, tak jak dobrze wspominam sobie fajną pracę, z takim klimatem właśnie, takim troszeczkę starodawnym, w takiej prywatce pracowałem jako kelner, to była taka jedna moja najdłuższa praca, ale też jeszcze nie do końca byłem pełnoletni, wiesz, bo po mnie, jak ja powiem Ci, nie byłem pełnoletni, to i tak byś powiedział, że miałem z 19-20 lat, bo jakoś tak zawsze starzej wyglądałem, wiesz, i ludzie się nawet nie pytali. Ale jak się okazało, że ja nawet nie mam osiemnastki, tylko tam mi brakuje kilka, no to musiałem zrezygnować z tej pracy po prostu, nie? Ale właśnie jak skończyłem 18 lat, to wiesz, to powiedziałem sobie, zawsze tego chciałem, wiesz, spróbować, jak już tak zacząłem na poważnie, wiesz, w sporty walki i tak dalej, to zawsze gdzieś mnie kręciły te bramki, wiesz, i powiedziałem sobie, kończę 18 lat i muszę się wbić na bramkę. I powiem ci tak szczerze, Osiemnastkę miałem się 16 listopada, a już na święta stałem na pierwszej bramce, nie? Na pierwszej bramce stałem. Tam zyskałem taką największą pewność siebie, wiesz, wychodziłem ze swojej strefy komfortu, wiesz, bo tak naprawdę przyjechał chłopak czarny, stanął na bramkę, jeszcze wtedy byłem chudziutki, wiesz, bez żadnych witamin, bez niczego, wiesz, i tam przełamywałem właśnie jakiś swój taką niepewność do końca, wiesz, na tych takich, wiesz, sytuacjach, gdzie musiałeś na przykład z dwoma zawalczyć albo dwóch obezwładnić, wyprowadzić ich, wiesz, to tam się przełamywałem tak naprawdę i zyskiwałem taką pewność na ulicy, na podwórku, nie? No jeszcze stawałem w sumie jako dzieciak, 18 lat, wiesz, to tak z samej postury, to nieraz miałem taką sytuację, wiesz, że szedł gościu, walnął mnie z bara, i ja mówię do niego, słuchaj, bo zaraz wyjdziesz stąd, nie? A on do mnie mówi, wiesz, się zaśmiał coś, kurde, wiesz, i taki, ja zawsze miałem taki chwyt, że łapałem gościa od środka, tu za rękę, obracałem i od razu go dusiłem, nie? No i wiesz, i zawsze jak już dochodziło do takich momentów, wiesz, że na początku to wiedziałem, że muszę pokazać na początku zęby, bo dostałem, wiesz, dostałem największą salę, tak naprawdę, wiesz, tam gdzie są największe chamy, nachleją się, wiesz, napiją, naimprezują, No i wiesz, wiedziałem, że muszę na początku pokazać zęby, żeby wiedzieli, że jak ten akurat nie bramkarz stoi na bramce, to wiesz, to nie ma co fisiować, nie ma co sobie pozwalać, bo nie będzie za kolorowo, wiesz. I tak zawsze chciałem na początku pokazać zęby, a później już się nauczyłem też, troszeczkę się nabiłem, wiesz, troszeczkę lepiej wyglądałem, to czasem wystarczyło, że wiesz, podejdziesz, złapiesz kogoś mocno za rękę, powiesz, słuchaj, uspokój się albo z tym browarem i nie wchodź na salę, bo nie wolno wchodzić na salę i nie wolno wchodzić na parkiet z browarem, tylko wyjazd mi tutaj, napij się piwa i spokojnie sobie tutaj, wiesz, wypij. I dawało rady, wiesz, zależy, która to była godzina imprezy, tak ci powiem, nie? Jak już to była końcówka i wszyscy, wiesz, byli w takim stanie, no to już wiadomo, że tu za dużo nie ma co gadać nawet z nimi, bo i tak nie pogadasz, tylko za szmaty i cześć jak czapka, nie? Z reguły kozaki to nie chodzą, nie chleją, nie bujają się i nie, wiesz, nie szukają spięć. To są, wiesz, zwykłe chamy, takie prostaki, wiesz, świnie, co się nie potrafią na baletach zachować i oni tam nie mają żadnych umiejętności, tylko pochlali, myślą, że są tam FIFA, Rafa i będą wojować sobie i pokazywać zęby na imprezie, gdzie powinni się po prostu bawić. I takiego, wiesz, to wiadomo, że taki gościu nie ma żadnych umiejętności, a tutaj na przykład stajesz w ringu naprzeciwko z gościem, który ma umiejętności i to niemałe i wiesz, że on tak samo chce urwać głowę tobie, jak i ty jemu, nie? I macie bardzo wysokie umiejętności, więc to jest w ogóle nieporównywalne, nie? Tutaj, wiesz, nim ktoś, jak chcesz go obezwładnić, nim ktoś podniesie ci gardę, to ty zdążysz już go nawet zgasić, a tutaj idziesz, stajecie, garda, wiesz, i stajecie naprzeciwko siebie, nie wiadomo kogo bomba tutaj usadzi, nie? Tak naprawdę. Jak miałem 13 lat, to zacząłem przygodę ze sportami walki z chłopakami, właśnie wiesz, zawsze biegaliśmy po osiedlu, nie było co robić, no to zapisaliśmy się na te sporty walki i tam, wiesz, tam się uczyliśmy takich pierwszych technik, gdzieś tam, wiesz, oglądaliśmy na YouTubie i tak dalej Mike'a Tysona, Mohameda Ali i sobie trenowaliśmy. I wiesz co, tam zacząłem w ogóle pierwsze walki, pierwszą walkę miałem bokserską, taką z 30-paroletnim bokserem, trener, nie zapomnę, mówi do mnie przed walką, mówi do mnie, żebym się nie stresował, mówi, Błażej, daj spokój, jakiś placek, nie? No i ja, wiesz, ja wszedłem z nim w łupaninę taką łeb i później zszedłem z walki, bo tak poszliśmy w taką szarżę, wymianę, tak jak na Gromdzie i wiesz, schodzę z tego i trener do mnie mówi, dobra Błażej, nie przegrałeś, bo przegrałeś, ale dobra walka, ja nie chciałem ci mówić przed, ale to był już doświadczony były trener boksu, nie? No i powiem ci, kurczę, no tak się zaczynało, później jakieś walki w kickboxingu i później pierwsza walka w MMA. No, później pierwsza walka w MMA i przyjechałem tutaj do Zielonej Góry, do Fight Clubu i tu zaczęła się tak naprawdę taka poważna przygoda ze sportami walki, nie?
Taki lekko duszek, trzeba go troszkę przycisnąć i wtedy jest dobrze. Na wakacjach potrafił wbiec na drzewo kokosowe i rzucić kokosy z drzewa na boso. Tego nikt nie potrafi zrobić. Jak łowimy raki, to każdy łapie po jednym raku, a BAMBO w całą koszulkę zbiera garść dużą raków. Zwinność, szybkość i psychika. Przed zawodami czuje się jak ryba w wodzie, tak jak był na obiedzie. W ogóle się nie stresuje, jest uśmiechnięty, wyluzowany. Mało zawodników to ma. Dla niego to jak zabawa.
Straciłem w pewnym momencie taki zapał w ogóle do sportu walki, trochę więcej takich, wiesz, problemów, tak naprawdę za dużo czasu straciłem na imprezowanie, na takie głupoty w głowie, wiesz, i straciłem ten zapał takiego sportowca. I powiedziałem w pewnym momencie, byłem w takim troszkę ciężkim okresie i powiedziałem sobie, że wiesz co, że to będzie dla mnie taka trochę kara i tylko to było coś, co mnie zmotywuje, wiesz, po prostu do zabrania się za siebie, do trenowania. I wiesz, dla mnie GROMDA to jest to na tamten moment, jak ja tylko trenowałem i walczyłem w rękawicach i tak dalej, to wiesz, to była jakby najwyższa półka, najwyższy taki ten szczebel. I wiedziałem, że to mnie tak na maksa zmotywuje. Nastawialiśmy się na, powiem ci tak, na jakiegoś weselniaka, festyniarza, wiesz, jakiegoś takiego chłopaczka z bramki, z czegoś, wiesz, taki co, chłopak z ulicy jakiś, a tu wiesz, okazuje się dopiero po gali, ja się dowiaduję, że on ma 30, 31 lat, wiesz, to jest taki wiek, dla mnie to jest 31 lat, to jesteś w najlepszej formie życiowej tak naprawdę, nie? Jesteś w takim sztosie i powiem ci dopiero później dowiedziałem się, że to jest taki kot, nie? W ringu to się zweryfikowało. Przed samym wejściem, wiesz, tu trener, gadamy, spokojnie chodzisz i tak dalej. A ja tak, wchodzę do ringu, klapki na uszach, na oczach i po prostu jazda. Pierwsza walka była taka, że ja w ogóle nie myślałem nie myślałem w ogóle w walce, nie miałem takiego spokoju, takiej chłodnej głowy, żeby wyjść i po prostu, wiesz, wszystko przemyślanie na spokojnie. Były dwa takie ciosy, pierwszy i ostatni, który naprawdę zrobił na mnie wrażenie. Pierwszy był taki, że wiesz, gdzieś tam, że upadłem i poczułem, wiesz, aż zatrzęsło mi się w bani. I ostatni był taki końcowy, tylko wiesz, prawdę mówiąc, powiem ci tak, te na przykład, co gdzieś tam też były knockdowny, to dostawałem w głowę, ale to nie były takie, że odcinało mnie, tylko no, po pierwszych, wiesz, już wiedziałem, że dostałem, jest knockdown i zawsze tak miałem ze zwykłych walk, że wiesz, że jak dostałeś, zostałeś liczony, to musisz po prostu wyjść i pokazać, że cię to nie ruszyło i po prostu dalej. I tak samo, wiesz, zakodowanie w głowie ze zwykłych walk, żeby po prostu wyjść i dalej, wiesz, mu pokazać, że chce się bić, chce się lać i żeby nie wiedział, wiesz, bo często jest tak, że ktoś dostanie w łeb i już wychodzi i jest, o, już kurwa, wiesz, już podłączony i już pokazuje to, że już się, wiesz, jakby trochę poddaje, a ja jakby mam zakodowane w głowie, że muszę dalej pokazać, że chcę się bić, bo to właśnie zatrzymuje drugiego przeciwnika, nie? Byłem trochę zszokowany i zawiedziony sobą, że miałem szansę, a wiedziałem, że Po prostu zawiodłem w przygotowaniach, wiesz, bo też tak mówię, jak mówię, do tej pierwszej walki też tak nie było za dobrze u mnie jakby w życiu i to było tym takim popchnięciem ta walka, ale powiedziałem sobie, mówię, dobra, trzeba wziąć się za siebie już teraz naprawdę zrobić takie petarda, mocne przygotowanie i dać sobie jeszcze jedną szansę, wiesz, żeby spróbować po prostu i powiedziałem sobie tak, jak teraz w tej walce po prostu nie poczuję tego luzu, tego takiego instynktu, żeby się bić, bo ja powiedziałem tak, jak po pierwszej swojej walce, jak zobaczyłem, jak chłopaki, tam gorilla i tak dalej, wiesz, bo jak chłopaki się biją, wiesz, z takim, ja mówię, sztuką nauczyć się bić w gołe pięści jest tak, jakbyś się bił w rękawicach, tak jak na gołe pięści, nie? I ja patrzyłem na tych chłopaków, oni, wiesz, luźno to, ja nie miałem w ogóle, w pierwszej walce nie miałem, wiesz, głowy do tego, po prostu szarża i tyle, a mówię właśnie, że to jest sztuką nauczyć się bić na gołe łapy tak samo jak w rękawicach i to chciałem opanować i mówię sobie, dobra, podejdę drugi raz i jak tego nie poczuję, to odpuszczam sobie, wiesz, bo to nie dla każdego jest, ale jednak, wiesz, ta druga walka mi pokazała, że jestem w stanie to robić i całkiem dobrze się w tym czuję, powiem ci szczerze, nie? Przy drugiej gali to już miałem większy luz, wiedziałem co, jak i tak dalej, wiesz, wiedziałem, jak to wszystko się odbywa i to też odejmuje ci, wiesz, jakby dużo stresu przed tym, że wiesz, jak przyjeżdżasz na nową galę, przyjeżdżasz tu, nie wiesz co, jak, wszyscy ci muszą mówić, a teraz przyjeżdżasz jak do siebie tak naprawdę. Za drugim razem wiedziałem luz, to i głowa i wiedziałem, co muszę w sobie opanować i też powiem ci, nic nie daje ci takiej pewności siebie w walce, jak dobre przygotowania. Jak zrobisz sobie dobre przygotowania, zrobisz sobie rachunek sumienia, nie ćpałem, nie imprezowałem, nie piłem, przygotowywałem się, dałem z siebie wszystko, stajesz sobie przed lustrem, mówisz sobie, masz 100%, wiesz, 100% pewności tak naprawdę, że czy wygrasz, czy przegrasz, to dasz dobry na pewno show i dasz dobrą walkę, nie? I wiem, że zawsze mam tak, że jak gdzieś tam właśnie się trochę zboczę z tej drogi sportowej i to wiem, że pierwsze co to muszę wrócić po prostu na trening i zabrać się grubo za siebie i to mnie wyprowadza, wiesz, zawsze gdzieś ten sport mnie z tych ciemnych zakamarków takich życiowych mnie wyciągał. I wiem, że jak tylko już się zabiorę za treningi, to ciężko jest mnie wyciągnąć z sali, wiesz? To jest tak, że naprawdę jak zabieram się za siebie, ja na przykład w sportach walki to jest najlepsza rzecz, którą w życiu robię. Najlepiej się biję po prostu w życiu, nic lepiej tak naprawdę nie robiłem do tej pory. I chcę się w tym spełniać, tylko tak jak mówię, no często zdarza mi się zboczyć z tej drogi, ale teraz już sobie powiedziałem jakby, że trzeba się zabrać za siebie i GROMDA mi otworzyła na to oczy tak naprawdę, że wiesz, taka szansa życiowa, żeby naprawdę zostać tylko już w tym sporcie i nie zbaczać z tej drogi. No i tak się życie właśnie fajnie poukładało, pozmieniało, że już jestem pewien tego, co chcę robić, nie?
To zawsze tak w życiu jest, że wiesz, jak jest dołek, to nie ma nikogo obok ciebie, nie? A jak właśnie gdzieś tam coś robisz ze sobą i na przykład robisz to na tak grubą skalę właśnie, że bijesz się w najlepszej organizacji tutaj na gołe pięści, no to i udało ci się zrobić taki nokaut. Powiem ci tak, po pierwszej walce to wszyscy z takim, wiesz, no wiesz, fajnie, szacunek, to, ale mówili, dobra, no, ale może daj sobie z tym spokój, wiesz, tak mówię, daj spokój, gdzie to gołe pięści to. A teraz, wiesz, wszyscy zobaczyli, że naprawdę, naprawdę się do tego nadaje i zmieniło się u mnie troszeczkę życie pod tym względem, nie? Na pewno jakość życia się zmieniła i coraz więcej ludzi, wiesz, teraz zacząłem prowadzić treningi personalne, to ludzie się, powiedzmy, pchają nawet, wiesz, jak zobaczyli taki knockout i tak dalej, także popularność myślę jak najbardziej wzrosła. Po tym pierwszym takim ciosie, po którym zrobiłem tak w ten sposób, że, wiesz, pokazałem mu, że mnie nie trafił, to po tym już poczułem, jak wszedł mi na tą lewą bombę i dostał tutaj i widziałem, że go tak lekko, lekko podłączyło, tu mu rozcięło łuk, to poczułem, wiesz, poczułem taki zew, że już teraz to jest mój moment i to wyszło samo z siebie, wiesz, ja nawet jakby nie... I to zawsze mi trener mówi, nie czaj się na nokaut, nie patrz, nie czekaj na nokaut, żeby tylko go uwalić. Tak było z Lutą, pierwszą walka. Mówi, dawaj wjeżdżaj, musisz znokautować tu. I wiesz, jak się człowiek skupi na czymś, to tak jak gonisz motyla, to motyl ci spierdala tak naprawdę, nie? I jak się skupiasz na czymś na pełnej petardzie, że chcesz to zrobić, to jest małe prawdopodobieństwo, że ci wyjdzie. A jak ty wychodzisz, po prostu robisz, wiesz, że ty masz zrobić po prostu robotę, to ja nawet nie wiedziałem, wiesz, w której sekundzie i kiedy ja go tak trafiłem, że on po prostu padł. Klimat jest w ogóle nieporównywalny do zwykłych gal, wiesz. Mi najbardziej się podoba to, że na tych wszystkich galach, wiesz, wszyscy się napinają, to wychodzą, wiesz, a tutaj jest tak naprawdę szacunek, wszyscy jemy sobie obiadek na jednym tym, a wieczorem idziemy się napierdalać, nie? Dla mnie to jest coś pięknego. Tak jak szliśmy sobie, o, wszyscy się spotykają, schodzą na dół, jak nam mówię, jak zgrupowanie kadry Polski walk na gołe pięści, nie? Jak spojrzę na te freak fighty, wiesz, gdzie oni tam już przechodzą w jakieś wyzwiska, wiesz, rodzin, tego, to wiesz, ja tego nie szanuję, bo rodzina to jest, wiesz, to jest kurwa najważniejsze tak naprawdę i wiesz, nie można ich mieszać w takie rzeczy. Ale taki trash talk, wiesz, taki powiedzmy z taką klasą, nie, żeby to tak fajnie zachować, to jak najbardziej myślę, że wiesz, fajna sprawa, myślę nawet, nie? Witam kochani, jesteśmy w najlepszej restauracji w Zielonej Górze u mojego przyjaciela Huberta.
Witam, cześć.
Tak, i tak pokrótce mogę wam opowiedzieć o tym, jak zrobiłem tą dobrą formę do poprzedniej walki. To kluczem do tego sukcesu było to właśnie pyszne jedzonko, kochani.
Z Błażejem, pseudonim BAMBO, znam się od około 6 lat. Można powiedzieć, że znam jego karierę od podstaw. Jak jeszcze zaczynał, zaczął tutaj biegać z chłopakami z miasta. Zawsze prezentował jedną zasadę, trzyma z jedną ekipą. No i tak naprawdę wykazuje się dobrym charakterem i nie jest zmienny jak chorągiewka.
Kuźnia stylu, studio tatuażu mojego przyjaciela, jak i też moja druga praca jako menadżer tego studia. W ostatnim czasie byłem tutaj też na tatuażu naszego, to jest logo naszego klubu i ma te logo każdy zasłużony zawodnik naszego klubu.
Wulkan energii to na pewno w miejscu siedzieć nie może. Podczas tatuowania potrzebuje częstych przerw, bo wysiedzenie w jednej pozycji dla niego to za dużo. <laughs>
Jeżeli mówimy o walce w rękawicach i tak dalej, tu możesz układać taktykę i tak dalej, a tu ani nie masz podziału na kategorie wagowe, ani nie masz, i dobrze, że dzięki temu nie wiesz, z kim walczysz, wiesz, bo tak naprawdę nie będziesz się ani ustalał, odejmuje ci to dużo stresu tak naprawdę, wiesz, bo jednak jest coś takiego, że jak masz tego przeciwnika, wiesz, co to jest, oglądasz go, siedzisz, to wiesz, później tak im bliżej jest gala, to myślisz sobie, masz tak dużo myśli takich, wiesz, oglądasz gdzieś tam jego filmiki, że on zrobił to, teraz jest w takiej i takiej formie, a po co ci to tak naprawdę? Tutaj masz gołe pięści, to jest czasem tak, że ty będziesz ważył 90 parę kilo, a trafisz na gościa 120 kilo i wejdzie mu ta bomba na brodę i on siada, więc dzień przed walką dowiadujesz się, kto to jest i gdzieś tam możesz sobie mniej więcej pomyśleć w głowie, jak jesteś doświadczony, pomyśleć sobie, jak można tą grę rozegrać, nie? Ale za dużo nie ma tutaj myślenia, po prostu łupaninka, tylko z głową, chłodną głową łupaninka i myślę, że to wystarczy po prostu, nie?
I got big dreams, busting the stadium out the seams, not reciting the lyric, the fans doing the singing. Big dreams.
Z tego turnieju, jak widziałem, że Hacia wygrał i zobaczyłem, że dostał się do tej dziesiątki, no to miałem niedosyt, ale to jest coś takiego, że z Gromdy na Gromdę mam coraz większy taki niedosyt i to jest tak, że jestem w jakiś sposób z siebie zadowolony, ale zawsze jest ten rąbek taki, wiesz, tego niedosytu, tej chęci zwiększenia swojej, wiesz, poprzeczki jeszcze wyżej, jeszcze wyżej. No i teraz, wiesz, jak zobaczyłem, że on jest w tej dziesiątce, no z chęcią chciałbym się zmierzyć ogólnie z nim i widzę w tym swoje szanse i tak dalej, wiesz, uważam go za kota, ale chciałbym się z nim zmierzyć, bo ja nie lubię, wiesz, tak jakby ci powiedzieć, nie lubię z ogórkami się bić i tak dalej, bo to nie jest sztuką wygrać z ogórkiem, a chciałbym mierzyć jak najwyżej, żeby zwiększać swoją poprzeczkę, bo żeby się przygotować na kota, też musisz, wiesz, naprawdę przycisnąć te przygotowania i tak dalej. A wiesz, na takich ogórków to nawet jak go sklepiesz, to co ty z tego będziesz miał, wiesz? Jakaś satysfakcja, bo wygrałeś, fajnie, okej, ale no jednak przegrać nawet z kotem jest lepiej, jak wygrać z ogórkiem, uważam, nie? Dla mnie to jest tak, jak ktoś na przykład idzie na jakiś kierunek studiów, nie?
I robię magistra, nie? To dla mnie to jest coś na tej zasadzie, wiesz, to już jest taki pułap, uważam, osiągnąłem taki pułap w tak młodym wieku, że już klasyfikowałem do tego elitarnego grona Gromdy właśnie, w którym nie każdy się tak naprawdę odnajdzie, wiesz, o co chodzi? I to jest dla mnie takie uwiecznienie tego, że już te 10-11 lat siedzę w tych sportach walki i no to jest, myślę, że to jest już opanować to jest najwyższy poziom, nie? A mi się udało to osiągnąć w bardzo młodym wieku, także patrzę na to w przód, jak już w coś wchodzę, to widzę siebie po prostu na najwyższym szczeblu, ale wiem, że na to potrzeba dużo czasu, ale wiem, że nie odpuszczę sobie tego.
Yo, you gotta be proud of yourself. Don't wait to give flowers to self.
Ja sobie już zakodowałem w głowie, że nie ma co patrzeć w życiu tylko na te pieniądze, wiesz, tak naprawdę, bo fakt, one dają nam jakieś możliwości i tak dalej, ale to jest coś takiego, że ty się spełniasz, wiesz, o co chodzi, wychodzisz ze swojej strefy komfortu, wychodzisz jakby naprzeciw swoim jakimś tam strachu, takim obawom, wiesz, i się spełniasz. I to jest dla mnie najważniejsze, wiesz, żeby iść w górę. Kiedyś, wiesz, przyjdzie czas, że będzie można odkładać te pieniądze w skarpetę i tak dalej, ale teraz jest moment w idealny wiek, uważam, żeby się rozwijać. We wszystkim tak jest. Czego byś nie robił, byś nie zaczynał od czegokolwiek. Jak będziesz coś mielił, mielił i się nie poddasz i będziesz zawsze to robił, to w końcu nadejdzie ten twój moment, że te pieniądze zaczną ci z tego kapać i ty to odczujesz, wiesz. A teraz nie jest czas, żeby patrzeć tylko na pieniądze, trzeba się spełniać po prostu, nie?